Doradca podatkowy to bardzo wymagający zawód, czego dowodem jest bardzo trudny egzamin, który musicie Państwo zdać, aby ten zawód wykonywać. Egzamin składa się z trzech części. Z części pisemnej, która dzieli się na testy, kazusy oraz części ustnej. Jeżeli chodzi o największy problem zdających, to z pewnością jest to część ustna, która składa się z olbrzymiej ilości pytań, które mają często bardzo otwarty charakter. Stąd wielu, którzy zdało część pisemną, niestety nie może poradzić sobie z odpowiednim przygotowaniem do części ustnej. Wiele osób pyta mnie na co dzień, w jaki sposób przygotować się do tego egzaminu. Sam jako doświadczony wykładowca miałem okazję wielokrotnie przeprowadzać tego typu kursy, szkolenia, które przygotowywały do tego egzaminu. W trakcie tych kursów szkoleń dostrzegłem, że macie Państwo problem z odpowiedzią na te pytania, gdyż ten materiał jest zbyt szeroki. My natomiast przygotowaliśmy dla Państwa takie znaczące ułatwienie, którym jest nasza publikacja dotycząca przygotowania do części ustnej. W niej znajdziecie Państwo rozwiązanie do każdego pytania, które może Państwu zadać komisja egzaminacyjna. Każde rozwiązanie każdego pytania składa się z takiej części podstawowej, która obejmuje najważniejsze punkty, które trzeba poruszyć w swojej wypowiedzi. Potem te najważniejsze punkty są rozwijane w sposób bardziej szczegółowy, tak aby można było uzyskać jak najwyższą notę na egzaminie, który z kolei to egzamin jest bardzo nisko zdawalny, jeżeli chodzi o praktykę, czego dowodem są zresztą Państwa potem pytania, wątpliwości, dlaczego akurat komisja stwierdziła, że dane pytanie nie zostało zaliczone. No, często dzieje się tak, że nie potrafiliście Państwo odpowiedzieć na to pytanie wyczerpująco, natomiast w naszej publikacji znajdziecie Państwo te wszystkie podpowiedzi, co trzeba ująć w odpowiedzi na dane pytanie, tak aby dostać często maksymalną liczbę punktów, która umożliwi Państwu zdanie tego egzaminu. Zapraszamy zatem do zakupu i lektury.